W weekend 12 i 13 maja w podwarszawskich Gassach odbył się Flis Festiwal, pierwsza edycja imprezy poświęconej kulturze wiślanej i łużyckiej.
Mieliśmy zerową w listopadzie i ta zerowa była taka bardzo skromna w porównaniu z tą, także tutaj mamy już, tam było dwie łodzie, teraz mamy już ich 10.
Mimo niepogody całe rodziny przybyły, by wziąć udział w zabawie
Wszystkich Was zachęcamy do spróbowania tych fajnych zawodów. Tu mamy pana Kamila, który jest kowalem. Tam wędzą się ryby. Jest to też trudny zawód. Proszę bardzo zobaczyć, jak się tam uśmiecha piękna pani do nas. Zaprasza oczywiście do spróbowania tych rybek. One są wyśmienite.
i posmakować innych tradycyjnych i bardziej współczesnych potraw, a także liznąć nieco historii.
Po dziesięcioleciach czy po pierwszych 100 czy 200 latach ich zamieszkiwania te opisy już nie były tak szczegółowe, nie było potrzeby. Wszyscy wiedzieli, że jeżeli
Były atrakcje dla dzieci i dla dorosłych.
Proszę pana, w razie bólu kieliszeczek.
Kieliszeczek, taki 50, nie większy.
Tak, tak, 50, nie większy i wystarczy. Czuć naprawdę, jak odchodzi ból.
Są ludzie z Krakowa, z Solca, z Warszawy, z Wyszogrodu. Są goście z zagranicy. Mamy ludzi z Francji, którzy przypłynęli z własnym dziwnym pojazdem, którzy nad Loarą robią to, co my, tylko że już od dwudziestu kilku lat i którzy zrobili to z powodzeniem. Także mam nadzieję, że ich przykład będzie takim fajnym elementem, który pozwoli, że Flis Festiwal za kilka czy kilkanaście lat stanie się rzeczywiście dużą, poważną imprezą, gdzie będzie można posłuchać muzyki korzeni, gdzie będzie można zobaczyć naprawdę fajne, duże jednostki wiślane. Zachęcam tych, którzy by chcieli przystąpić do naszego ruchu, to żeby poszukali Fundacji Szerokie Wody i mamy nadzieję, że po dzisiejszej imprezie przybędzie do nas jeszcze jakiś wiślany żeglarz.